Widziałem to sam.
On kłamie.
O mój Boże, mówisz prawdę.
Mamo, dlaczego miałbym kłamać? Mówię prawdę.
Boże, to upokorzenie pozostało nam. O Boże, dlaczego nas nie zabiłeś?
Kochana ciociu, nic nie zrobiłam. Nie zrobiłem nic, co mogłoby cię upokorzyć.
Co masz na myśli? Mówisz, że mój Billu kłamie. Jeśli nic nie zrobiłeś, to co robiłeś z tym chłopakiem?
Nawet nie znam tego chłopaka. Zapytaj swoją córkę Rafię. Mówić.
O mój Boże. Słyszałem, że ludzie zapominają o przysługach, które im wyświadczasz. Teraz to zobaczyłem. Uważaj, jeśli spróbujesz mówić niewinnie. Imię córki w nim. Nie wciągaj jej w te sprawy. Spójrz, bracie, spójrz, co robiła twoja siostrzenica.
Kochany wujku, nic nie zrobiłem. Wujku, nic nie zrobiłem, mówię prawdę.
Zamknij się i gadaj głupoty.
Nic nie zrobiłem.
Jak śmiesz robić takie rzeczy? Zabiorę ci życie.